W sytuacji, gdy zostanie wylosowana szóstka, gracz zostanie postawiony przed wyborem, czy chce wyprowadzić pionek z bazy, czy raczej chciałby kontynuować i akumulować rzuty, żeby wykonać długi ruch. W tym celu zostanie stworzona funkcja, która będzie wykonywała taką interakcję z użytkownikiem i przedstawi wybór użytkownikowi, żeby użytkownik właśnie tutaj mógł zdecydować się na jedną bądź drugą opcję. Ja tą funkcję nazwę ask cube, cube sześć option. Następnie chciałbym pokazać użytkownikowi menu, jakie będzie miał do wyboru, więc ja tutaj od razu zapisuję, że wylosowano sześć, że ma wybrać jedną z tych dwóch opcji. I następnie, biorąc pod uwagę, że to jest właśnie interakcja z użytkownikiem, to zakładam, że tutaj może wiele rzeczy pójść nie tak, że użytkownik może się celowo bądź przez przypadek pomylić i będzie musiał powtórzyć swój ruch. Dlatego w tym celu używam tutaj pętli while true, ponieważ nie wiem, kiedy użytkownik, za którym razem poda mi poprawną odpowiedź i zakładam, że może to potrwać troszkę dłużej, więc ze, ze względu na taką nieprzewidywalność lepiej jest właśnie postawić tutaj na pętlę while. No i następnie proszę użytkownika, żeby ten podał numer opcji, więc ja tutaj to zapisuję. Co, co możemy powiedzieć? No, ze względu, że użytkownik może już podać nawet nam litery, to użycie int spowoduje nam, powiedzmy tak jakby pojawienie się wyjątku, więc ja od razu to przechwytuję, tutaj try i łapiemy ten wyjątek, value error. No i oczywiście tutaj dajmy komunikat, że wymagana jest liczba. Liczba i w sytuacji, gdy jest błąd, no i to w takim razie robimy nawrót przy użyciu continue. Użytkownik poda opcję jeszcze raz. Co dalej? No, w sytuacji, gdy tak naprawdę opcja będzie poprawna, to yy, wiem, że jest liczbą, ale tak naprawdę użytkownik musi wybrać opcję jeden albo dwa. To ja to wszystko tutaj przeanalizuję i sprawdzę tak, czy opcja jest równa jeden. Jeśli tak, no to wtedy zwracam yy, najlepiej tutaj jedynkę na razie, zaraz do tej jedynki wrócę. Jeśli yy, opcja jest równa yy, dwa, wtedy też dwójkę zwrócę. Natomiast w innym przypadku tutaj dam komunikat zła opcja, spróbuj jeszcze raz. Ze względu, że te opcje mają dla mnie pewne znaczenie, nie chciałbym dalej w kodzie posługiwać się jedynką i dwójką. Tutaj chciałbym mieć pomocnicze opcje, czyli na przykład stałe takie podkreślające, która opcja została wybrana, czyli w sytuacji, gdy chcę wyciągnąć pion z bazy, to będzie dwójka, natomiast gdybym chciał wykonać długi ruch, to będzie jedynka. I te opcje chciałbym właśnie wykorzystać tutaj przy tych ifach, czyli w sytuacji, gdy zostanie jedynka wybrana, wtedy będzie tutaj długi ruch, a tutaj będzie wyjście pionka z, z bazy.
Zobaczmy, jak ten program zadziała. W sytuacji, gdy uruchamiam ten program, powiedzmy, że ja tutaj wydrukuję go i zapytam użytkownika, co by chciał wybrać. Ja mu podam tutaj literę A na razie, więc wymagana jest liczba. Ok, to podam jedynkę, dostaję jeden. Gdy podam dwójkę, dostanę dwa, a gdy podam trzy, no to będę miał komunikat, że zła opcja i spróbuj jeszcze raz.